Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Siemano, Hubert Miściwojewski, razem ze mną champ Marta Linkiewicz.
Cześć, cześć, cześć.
Marta, e, na początku przebrnijmy przez swój ostatni pojedynek. Ciężki, co? Jednak
Ciężki. Ciężki. Karolina jest bardzo silna.
silna i mi się wydaje, że zaskoczyło cię. Nie wiem czemu, ale mi się wydaje, że wszyscy spodziewali się trochę mniej po Karolinie.
Mm, wiesz co? Wydaje mi się, że tak. Też dużym zdziwieniem był dla mnie kurs, nie? Jednak tam było, na mnie chyba było jeden coś, na nią dwa, dwa coś, już mniejsza z tym. Jakby wiesz, dla mnie to było niezrozumiałe, że biję się z dziewczyną, która jest dużo bardziej doświadczona w sztukach walki, a jednak to ja jestem faworytką. Nie wiem, czemu tak jest, nie wiem, czemu, czemu tak było. Może przez ten pojedynek z Patrycją Wieją i prze, przez to, przez to, że ta Patrycja się tak dobrze pokazała też przy Karolinie.
Tak mi się wydaje.
No, nie spodziewałam się, nie spodziewałam się na pewno y, obaleń i parteru. Myślałam, że bardziej będziemy się bić w stójce. Y, tym mnie zaskoczyła, ale y, jednak y, wiedziałam, że jest bardzo silna i dało się to odczuć.
Marta, jak był ten werdykt, zabiło trochę mocniej serducho, kiedy yy, stałyście i czekałyście na decyzję sędziowską?
Tak, tak. Tak, tak, ja nigdy nie jestem, nigdy nie jestem pewna tego, tego, że wygram, że wygrałam. E, Czy jakby widziałam, zawsze patrzę się najpierw na chłopaków, na trenerów, tak? I za każdym razem, kiedy widzę, że wyciągają telefony i czekają na werdykt, <laughs> wtedy czuję, czuję, że to jest to! Ale, yy, ale, ale tak, zawsze jest ta niepewność, bo ja mm, mam, mam coś, że bardziej kalkuluję to, co mi nie wyszło, niż to, że gdzieś tam coś mi wyszło, tak jakby miałam gdzieś tam w głowie to, że były te obalenia i że no nie, nie byłam do końca taka pewna tego, tego werdyktu, aczkolwiek z tego, co pamiętam, jeszcze są takie emocje, że ja już tam średnio w ogóle pamiętam samą walkę, co tam się działo.
Mhm.
Pamiętam, że w trzeciej, w trzeciej rundzie właśnie słyszałam chłopaków, którzy krzyczeli, że, że jak nie dam się obalić, to wygram. I, i tak, ale mniejsza z tym, przy werdykcie zawsze jest taki stres i emocje, że mm, tak, no, czułam, że serce mi zaraz wyskoczy.
Marta, dużo osób mówiło i ja też podzielam te zdanie, że to była najlepsza i najbardziej taka sportowa walka freak fightowa kobiet yy, no, w historii, czyli w ciągu tych kilku lat. Słyszałaś takie, yy, taki feedback?
Mhm.
Co ty możesz sądzić po tym, że po tylu latach dałaś, można powiedzieć, no, sportowy pojedynek? Bo nawet ludzie na Twitterze mówili, że organizacje sportowe nie powstydziłyby się takiego pojedynku pań u siebie na gali.
Mm, ale to miłe. Mm. No, bardzo, bardzo, bardzo przyjemne dla, dla ucha też słyszałam takie opinie. E, uważam, że dałyśmy w sumie najlepszy występ na całej gali. Dużo się tam działo.
Mhm.
Mm, no cóż mam powiedzieć, wiesz, ja dużo trenuję, Karolina też ma za sobą sportową przeszłość, tak, jest mistrzynią Europy w taekwondo, Czarna, czarny pas, no właśnie.
Czarny pasma.
Więc no, doszło do fajnych wymian, tak mi się wydaje.
Spoko, jestem z nas dumna.
Marta, no dobra, pokonałaś najlepszą zawodniczkę w fejmie sportową, no bo wydaje mi się, że nie ma żadnej już innej na takim poziomie sportowym, na jakim jest Karolina. No wiem, że każdy się o to pyta, no ale trzeba się to spytać. Zostaje tylko Lil Masti.
Mhm.
Ty będziesz chciała tylko i wyłącznie w tej chwili zawalczyć z nią, czy jesteś już otwarta na inne pojedynki?
Wydaje mi się, że chciałabym zawalczyć teraz z Lil Masti, a potem celowałabym w jakiś pojedynek może z, ze sportowcem.
Sportowcem.
Chciałabym się zmierzyć ze sportowcem. Czemu nie?
I chyba pierwszy raz to powiedziałaś, tak mi się wydaje. I jestem zaskoczony.
Nie, bo nie chcę zbytnio wybiegać w przyszłość, wiesz, ja gdzieś tam już na konferencji miałam ułożony plan na to, jak chcę, żeby to wszystko wyglądało, ale e, wiesz, nie chciałam, żeby to było źle odebrane, wiesz, jestem przed walką, a już mówię o kolejnych, następnych walkach, wybiegam w przyszłość.
Zaraz do tego wrócimy. Okej, okej.
Gdzieś tam w głowie ułożyłam sobie plan na to, jak chciałabym, żeby to wszystko wyglądało. E, mam nadzieję, że wszystko się spełni, dlatego ciężko na to pracuję. E, więc tak, chciałabym zawalczyć z Lil Masti, a potem hmm, mogłabym się zmierzyć z jakimś sportowcem.
Okay. Zaraz tam przejdziemy, porozmawiamy tylko o Lil Masti. Porównując twoje przeciwniczki, na przykład e, ostatnią przeciwniczkę Karolinę, a porównując przeciwniczki Lil Masti, e, jak możesz je porównać? Bo ja wiem, że Lil Masti walczyła z Ewą Brodnicką, e, ale Ewa trenowała stosunkowo krótko te M M A.
Mhm.
Jednak Karolina mm, trenowała sporo dłużej, plus te taekwondo.
Mhm. Mhm.
Wydaje ci się, że ty przebyłaś cięższą drogę teraz w tych freak fightach niż Lil Masti?
No, wydaje mi się, że moje rywalki mm, były dużo cięższe. Jakby mówię też mm, o Kamiszce, która gdzieś tam trenowała pięć czy sześć lat B J J i, i trenowała tyle samo e, tą stójkę, co, co ja, nawet ciut dłużej. I do tego jeszcze Karolina. Wydaje mi się, że moje przeciwniczki e, były ciut cięższe i takie no, lepiej doświadczone. Wiesz, pani Brodnicka jest bokserką i Lil Masti jest typowo parterowcem, więc no takie... E, odpowiadając na pytanie, tak, wydaje mi się, że moje przeciwniczki były dużo cięższe.
Króciutko. Gdybyś dostała e, propozycję zawalczenia na gali High League, e, Fame się zgadza, zawalczyłbyś na High League'u z Lil Masti?
Wydaje się, tak, chciałam, mogłabym zawalczyć z Lil Masti na High League, ale wydaje mi się, że nie zawalczę na High League, yy, ponieważ gdzieś tam był na to taki pomysł i plan jakiejś wymiany, ale wiem, że doszło do wymiany nie za mnie, tylko za kogoś innego, więc yy, jestem główną kobiecą twarzą Federacji Fame M M A, więc wydaje mi się, że jeśli miałoby dojść do takiego rewanżu, to tylko i wyłącznie w Fejmie.
Mhm. Mhm. Myślisz, że High League zgodziłby się na coś takiego?
Myślę, że może być ciężko.
No właśnie.
Zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyniknie. Sama jestem ciekawa, bo a może ja sama w ogóle napiszę do Lil Masti po naszym wywiadzie, jak się dogadujemy, kiedy się bijemy, gdzie się bijemy. No więc tak, nie wiem.
Dobra, mm, to kończymy ten temat, bo on też jest w sumie przewałkowany. Ty chcesz zawalczyć, myślę, że e, Masti tak samo chciałby zawalczyć. Teraz te wyzwanie sportowe. Czujesz się już tak pewna, że mogłabyś wyjść z jakimś sportowcem?
Mm, czy jestem tak pewna? Wiesz,
Bo ty trenujesz trzy lata, tak? Prawie.
no dwa i pół jakoś.
Dwa i pół.
E, wiesz co, chciałabym się sprawdzić, bo zobacz, mm, za, z, im dłużej trenuję, bo każde pół roku widzę u siebie mega progres na różnych płaszczyznach, więc wiesz, też sparuję z, sparuję z zawodowymi e, fighterkami e, i idzie mi całkiem nieźle, więc dajmy na to gdzieś tam ta walka z Masti, gdyby się odbyła za pół roku, dajmy na to, to jest kolejne pół roku treningów, kolejne pół roku sparingów.
Mhm.
Ja już wiesz, myślę sobie o tym, kogo sobie tutaj ściągnąć na sparing, żeby się tak e, wałkować. E, dajmy na to kolejny, jeśli miałoby dojść do tej walki z, z prawdziwym sportowcem, to już pewnie ta, ta walka miałaby miejsce za jakiś rok, więc to, to byłby kolejny rok treningów.
Jeszcze później. Mhm.
Wydaje mi się, że za ten rok mogłabym spróbować, no. Jeśli przytrzymam takie tempo, jakie, jakie, przy jakim pracuję teraz, to no mogłabym po prostu się sprawdzić. Czemu nie?
No właśnie, a propos tych sparingów ze sportowcami, jeden był bardzo głośny, już wiemy, już też go nie chcę poruszać, bo to był błąd komunikacji moim zdaniem.
No tak, też, też mi się tak wydaje.
Tak, i kolejna sprawa to właśnie ty na tle tych sportowców wyglądasz, z tego co wiem i słyszę, całkiem nieźle, całkiem dobrze.
No, jest...
Jak ty się czujesz w ogóle na ich tle?
Jest okej. Za każdym razem, kiedy przy, czy wiesz, bywały takie sparingi, wiesz, zapraszałam sobie dziewczyny co tydzień różne i bywało tak, że no, nie byłam zbytnio pocieszona, bo wyleciałam z oktagonu, tak, dostałam takiego strzała, że po prostu poleciałam. E, ale y, bardzo często też y, ja byłam zadowolona, Norbert był zadowolony, chodził taki dumny jak paw, <laughs> wyrzucała się.
Mhm.
E, nie, naprawdę bywało, jest okej. No, jest okej, tak? Jakby ja na samym początku się obawiałam, jak zapraszałam sobie właśnie, mm, właśnie takie mega doświadczone dziewczyny. Obawiałam się po prostu tego, jak, jak to będzie wyglądać, tak? Czy, czy się nie zniechęcę, bo za bardzo dostanę. Ale tak nie było. Oczywiście, jakby dostaję i się uczę. Wiesz, raz dostanę, potem zrobię jakiś unik. Ja się cały czas uczę, więc dla mnie e, jakby okej. Spodziewałam się większego wpierdolu, ale daję sobie radę, oczywiście ten wpierdol też jest. Ale y, za każdym, przy każdym sparingu jakby jestem z siebie zadowolona, wiem, nad czym mam popracować, poprawiam to, y, więc jest okej.
Marta, myślisz, że jakbyś pokonała sportowca, to tak brzydko mówiąc, zamknęłabyś mordy wszystkim tym krytykom, bo ty dużo dziewczyn trenuje też tyle, co ty sportowców i one są traktowane jako sportowiec, walczą na galach sportowych i, i wszystko jest okej.
Mhm.
Ty z racji tego, że przyszłaś z totalnie innego świata i trenujesz tyle samo, wszyscy na ciebie patrzą inaczej.
Mhm.
Myślisz, że to byłby taki moment, gdzie jakbyś pokonała sportowca, to wszyscy już by oddali ci to, co osiągnęłaś.
Wiesz co, wydaje mi się, że na ten moment już y, dla mnie y, osiągnęłam dość dużo i I jestem zdania, że nieważne, co bym zrobiła, są osoby, które nigdy się do mnie nie przekonają. Mhm. Nieważne, co bym zrobiła, nieważne, kogo bym pokonała, um, więc jakby nie skupiam się na tym, żeby pozamykać komuś mordę, że tak powiem. Um, robię wszystko pod siebie, dla siebie i wydaje mi się, że dlatego dobrze na tym wychodzę, bo po prostu nie patrzę się na to, co powiedzą inni. Um, wiesz, no po prostu no, wydaje mi się, że nieważne, kogo bym pokonała, to i tak niektórych do siebie nie przekonam, więc wyjebane. <laughs>
Dobrze, takie podejście najlepsze. E, kolejna sprawa, myślisz gdzieś też może, żeby pojechać na jakieś przygotowania, e, czy zostajesz tylko i wyłącznie tu? Chyba nie, chyba złe pytanie zadałem.
Ja, ja bym bardzo chciała pojechać gdzieś na jakiś obóz na przykład, wiesz.
Tak? A, okej. Stawiamy chłopaków z W K.
E, tak, chciałabym, nie myślę na razie o żadnym wyjeździe do Tajlandii, chociaż bardzo bym chciała, ale to mm, zabrałoby mi bardzo dużo czasu, a aktualnie mam dużo zobowiązań, więc muszę siedzieć w Warszawie. Mm, ale chciałabym pojechać na jakiś obóz może. Wiem, że Norbert planuje zrobić, muszę właśnie mu o tym przypomnieć, e, co z tym obozem, bo ja jestem chętna na jakiś obóz sportowy. Bardzo bym chciała, wiesz, pojechać na jakiś obóz sportowy gdzieś na jakąś wymianę z jakimiś dziewczynami, tak po prostu, mm, e, tak, myślę o jakimś obozie.
Mhm.
Chciałabym bardzo pojechać na jakiś obóz.
Ale są takie obozy, wiem, że chyba robi Kornik M M A Familia.
Mhm.
Takie obozy tam chyba, e, z tego co wiem, Wiktoria też jeździ, która z tobą sparuje.
Wiktor, Wiktor, Wiktoria e, Chikatoro.
Tak.
Nie, my nigdy, nigdy nie sparowałyśmy.
Nie?
Nie, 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 ja, ja spotkałyśmy się na planie jednego filmu.
To coś mi się wydawało, no nie wiem. A, okej.
Ja kiedyś do, ja kiedyś do niej pisałam, czy nie chciałaby ze mną porobić sparingów. Do tego nie doszło, ale myślałam o niej ostatnio, że chyba, chyba się...
Mhm. No on- ona stójkowo jest mega, nie?
Uuu, wiem, wiem, obserwuję. <laughs> Wiem, obserwuję.
No.
Mm, więc tak, myślałam o niej ostatnio, że chyba się do niej odezwę, bo jest naprawdę kotem i chciałabym, chciałabym z nią coś tam podziałać. Więc obserwuję, myślę, więc chyba do niej uderzę. No raczej e, tak, widziałam.
Ostatnio chyba drugie miejsce zajęła na Mistrzostwach Polski.
No, no.
No. E, Marta, tak off sport, jesteś teraz w tym tutaj, sądzisz, że to jest twój teraz pomysł na życie, czy robisz to jeszcze, nie wiem, kilka lat i spadasz i się, za- i się zajmujesz czymś innym?
Mm, nie, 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 nie. Ja bardzo lubię być w formie. Zresztą ja... Mm, chłopaki, Norbert, Szymon, Kamil. Ja aktualnie wydaje mi się, że nie wyobrażam sobie życia bez, wiem jak to zabrzmi, nie wyobrażam sobie życia bez Norberta, ale jest dla mnie po prostu to, to miejsce jest dla mnie jak drugi dom. Norbert jest dla mnie takim wsparciem e, za każdym razem e, i przy robieniu wagi jest osobą, która mnie wyciera, ubiera.
A mówisz, że jesteś niemiła dla niego.
O Jezu, no czasem jak to bywa, wiesz, w... między bratem a siostrą, że tak powiem.
Okej.
Um, nie, ja też nie, nie mogę siedzieć w, w domu tak bez, bez ruchu żadnego, więc nawet nie, nie, nie planuję przyszłości bez, bez chłopaków, bez tego miejsca, bez M M A, bo ja się po prostu spełniam. Widzę, że Norbert się spełnia, kiedy mnie trenuje. E, widzę, że to lubi po prostu, więc ja chcę, żeby on był zadowolony. Ja też lubię, lubię wygrywać, lubię trenować. E, Nie wyobrażam sobie, nie wydaje mi się, żebym miała zrezygnować ze sportu. Musiałabym hatfu e, złapać jakąś kontuzję potężną, e, ale nie, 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 ten sport będzie zawsze, czy to siłownia, czy, e, czy M M A, e, na pewno. Ja też jak siedzę bez ruchu w domu, to, to strasznie szybko tyję, więc czuję się nieatrakcyjnie, ja się lubię czuć atrakcyjnie, lubię czuć się w formie, od razu mam więcej energii, e, więc to nie jest taki jeden strzał, w sumie nawet nie jeden, ale y, tak, mm, wydaje mi się, że ten sport już będzie zawsze w moim życiu, no.
Fajnie. Dwa ostatnie pytania. Pierwsze jeszcze, bo mi się przypomniało, słyszałem, że były problemy z wagą przed ostatnim pojedynkiem.
O, tak, były problemy z wagą.
Podjadałaś czy co?
Posłuchaj, e, więc tak, mm, do walki z Kamiszką zrobiłam <clears throat> dziewięć kilo w mm, cztery tygodnie.
Mhm.
E, I tam robiłam raz wannę, kąpałam się w wannie z solą.
Mhm.
Tam było jedno, jedno zemdlenie, ale wszystko było, wszystko było okej. No i teraz zostawiłam sobie takie luźne sześć kilo na miesiąc. Stwierdziłam, że na pewno dam radę. No ale tak, tak się nie stało, bo y, musiałam, y, musiałam kąpać się w wannie d- trzy razy w dniu ważenia o godzinie siódmej. Um, I tam jeszcze robiłam tą saunę. Jakby straszne to było.
Mhm.
Były problem z wagą i z- znowu... Znowu zostawiłam tą wagę na ostatnią chwilę i po prostu yy, zła jestem na siebie, bo zabrało mi to mega dużo kondycji na walce. Yy, bo ja pamiętam, że ogólnie mam dobrą kondycję, mam dobre cardio, dużo osób to mówi, yy, też jestem tego zdania, a po pierwszej rundzie po prostu byłam już wypluta, sobie myślę, ja pierdolę, no po co tyle żarłam? Ja po prostu kocham jeść, kocham jeść, mm, ale nawet mogę jeść dużo ryżu, dużo kurczaka, tylko żeby, muszę być pełna, a ja no, nienawidzę być głodna.
Mhm.
No i tak, no, był problem z wagą, ale obiecałam sobie, kurwa, obiecałam sobie, że to był naprawdę ostatni raz, bo znowu mi się upiekło. Znowu mi się upiekło, um, ale teraz, no, wszystko zostawiam na ostatni miesiąc.
Mhm.
Teraz dam sobie trzy miesiące i chuj.
Tak, trzy miesiące na pewno. <laughs> Nie wierzę, nie wierzę.
<laughs> A, Norbert też się śmiał z tych trzech miesięcy. <laughs> mm.
No. Yy, powiem ci tak, Marta.
No nieodpowiedzialna jestem, naprawdę jestem nieodpowiedzialna.
Tak, to jest prawda.
Tragedia, tragedia, no.
Lepiej mdleć niż, załóżmy, nie wiem, miesiąc chociaż albo dwa tygodnie mniej jeść.
No wiem, no wiem. No, no lepiej, no lepiej, no straszne.
Marta, kończąc, nie chcę też przedłużać. Wyzwanie do Lil Masti leci czy nie na rewanż, na drugi pojedynek?
Wiesz co, wydaje mi się, że ja dość często o tym wspominam.
Ale to jest takie, wiesz, na tych konferencjach czy coś, to jest takie, a tak bym może zawalczyła.
Dobrze. A więc teraz oficjalnie. Lil Masti, powiedz mi kiedy, kiedy widzimy się na rewanżyk?
Send me location. Marta, dziękuję ci bardzo, czekam bardzo na wasz pojedynek, bo to no, Naprawdę, no hit, hit.
Mhm, to będzie widowisko. To będzie hit, hit.
To na Stadion Narodowy to jest akurat ten pojedynek.
No, też, też mi się tak wydaje.
E, dziękuję bardzo, gratulacje, trenuj. Miło było cię znowu zobaczyć.
Dziękuję. Dziękuję, Hubert.
Trzymaj się.
Cześć. No.
Dziękuję ci bardzo. Fajnie.
No to fajnie, to ja idę do domku.
To ty idź do domku, ja się pakuję.